Rzecz dzieje się w czasach, gdy masowo przywożono do Polski powypadkowy złom z Niemiec. Gość przywiózł coś takiego na lawecie do mechanika. Masa pogiętej blachy.
O w mordę!
Mówi mechanik.
Nieźle trzaśnięty. Będzie za dwa tygodnie.
Po tygodniu telefon. Dzwoni mechanik.
Panie, jest problem. Co to za marka?
A czemu?
No bo jakbym tego nie klepał, wychodzi przystanek autobusowy?
Lecą ludzie samolotem. Nagle z głośnika głos pilota.
Proszę państwa, proszę się nie denerwować. Mamy małą awarię. Proszę przejść na lewą stronę samolotu i spojrzeć przez okienka.
Ludzie przechodzą na lewą stronę, samolot się przechyla, a pilot...
Jak państwo słusznie zauważyli, lewy silnik płonie.
Mała panika na pokładzie, ale od czego drugi silnik. Za chwilę jednak znów głos.
Proszę państwa, a teraz spokojnie. Powoli proszę przejść na drugą stronę samolotu i spojrzeć przez okienka.
Ludzie już bardziej podenerwowani przebiegają na drugą stronę.
Jak widać, proszę państwa, drugi silnik również płonie.
Panika zaczyna wybuchać na pokładzie.
A teraz proszę spojrzeć w dół.
Wszyscy przylepili się do okienek.
Jak widać, pod nami rozpościera się duże, piękne jezioro, a po środku widać mały żółty pontonik. Z małego żółtego pontonika mówiła dla państwa załoga samolotu.